No, wybacz. Luzik, nic się nie dzieje. Hej Jackson, masz może plany na dzisiejszy wieczór?
Tak, właściwie to byłem umówiony z chłopakami na piłkę, ale...
W porządku. Może innym razem się umówimy. Co jest, misiaczku?
Nic takiego.
Czy ta wywłoka znowu zagaduje do twoich przyjaciół?
Przestań już.
Why? To jest cała prawda o niej. Puszcza się na prawo i lewo.
Tak właściwie to jak raz nie przyjdę, nic się nie stanie.
To świetnie. Z kim jak z kim, ale z Jacksonem mogła sobie odpuścić. Po pierwsze jest twoim najlepszym przyjacielem, a po drugie on z taką wywłoką jeszcze się czymś zarazi. Da. No to do zobaczenia wieczorem. She is disgusting. Nie mogę patrzeć, jak ona się z nim liże. Ja będę już lecieć. Do zobaczenia. Hej! Nie przeszkadza ci bycie puszczalską szmatą? Cnotka, nie zauważyłam cię. Chociaż czekaj. Szło cię wyczuć po duszącym zapachu twoich cukierkowych perfumów. Ja przynajmniej nie śmierdzę codziennie nasieniem innego mężczyzny.
Patty, przegięłaś.
Przestań, taka jest prawda. Przecież wszyscy wiedzą, że Arashi to dziwka. Stul pysk, pudernico. Pierwszy lepszy możecie mieć. A ja spotykam się z chłopakami na poziomie, prawda, Aleksander? No. Puść mnie, szajbusko! Odszczekasz to w tym momencie. Zostaw ją!
Arashi, puść ją.
A ty się zamknij.
Hej.
No.
Banda idiotów.
Jeszcze z tobą nie skończyłam! Co za dziwaczka. Przegięła, prawie mnie pobiła. Na pewno to jest na kamerach nagrane. Idę do dyrekcji.
Czekaj, ty też przegiąłeś ze słowami.
Czy ty, Aleksandrze, stoisz po jej stronie?
Nie, tylko...
No widzisz, jest zwykłą wywłoką. Na dodatek zaczęła się lepić do twojego przyjaciela. Musiałam coś z tym zrobić. Przecież wiesz. Oj, misiaczku, dobrze, że ty taki nie jesteś. Of course, że taki nie jest. My zbieramy się na ostatnią lekcję. Przyjedziesz później po mnie, prawda?
Będę wieczorem.
Świetnie, zatem do zobaczenia.
Będę musiał z nim porozmawiać. Ty, pedalska łajzo. Spieszę się. Dokąd to nasz kolega się tak spieszy, co? Do domu. Poza tym nie pamiętam, żebyśmy byli kolegami. No i dobrze, bo z pedałami się nie przyjaźnimy. Ile razy mam jeszcze powtórzyć, że nie jestem pedałem? Jak nie? Siostra lesba to i brat pedał. To tak nie działa. Przestańcie w końcu. Ty, co się stawiasz? Kurwa, w ryj chcesz? Nie, ja bym chciał tylko wrócić. Co, pedalskie spotkanie po szkole? Może mało wpierdol cię nawróci, co? Ja nie jestem gejem. Myślisz, że nie widać, jak się na nas lampisz? I co, które z nas ci się bardziej podoba, co? Którego byś zabrał na randeczkę? Chłopaki, przestańcie. Żygać mi się chce, jak na ciebie patrzę. Wpierdol go nie ominie, tak czy siak. Może przynajmniej tydzień go nie będziemy oglądać. Do twarzy cię z siniakami na ryju.
Hej!
Laska, odpierdol się. Nowa buzia w szkole. Miło.
Zostawcie go.
No ja osobiście wolałbym się zająć tobą. No nie inaczej.
Ja nie jestem zainteresowana.
Ty może nie. Ale my tak.
Hej, odsuńcie się.
Frajerstwo. Won, nie widzicie, że stresujecie dziewczynę? Chodź.
Dziękuję za pomoc.
Jesteś tutaj nowa, prawda?
Zgadza się. Tak właściwie to zaczynam od jutra. Przyszłam tylko zanieść resztę papierów. Jestem Oliwia.
Miło mi cię poznać, Oliwia. Jestem Ethan.
Dobrze mieć przynajmniej jedną osobę poznaną, chociaż w tych okolicznościach jednak miło mi. I jeszcze raz dziękuję ci bardzo.
Chcesz może wyskoczyć w któryś dzień po szkole?
Myślę, że tak.
Świetnie, znajdę cię gdzieś na korytarzu. Na pewno cię nie zgubię. Do zobaczenia, Oliwio.
<clears throat> Hej. Czy wszystko w porządku?
Tak, w porządku.
Czego chcieli tamci goście?
Oni się po prostu uczepili.
Rozumiem, przykro mi. A może dyrektor coś zaradzi?
Próbowałem, ale to nic nie daje.
Mogę jakoś pomóc?
Nie zawracaj sobie tę głowę, po prostu nie mieszaj się, okej?
Ja chciałam...
Dziękuję za pomoc.
Jestem...
Oliwia, słyszałem. Śliczne imię.
<laughs> Dziękuję. A ty?
Jestem Carter.
A więc miło mi cię poznać, Carter. Ja się zbieram. Muszę jeszcze porozmawiać z dyrektorem o kilku sprawach. Co do jutra, do zobaczenia w szkole. Cześć.
Cześć.
<clears throat> Ach, odwalam się kiedyś ci durni goście? Aleksander? Co on sobie wyobraża? Poza tym, czego on może chcieć ode mnie? Zresztą nieistotne.
Trzeba się ciebie pozbyć w końcu. Tam, gdzie twoje miejsce. Wybacz, taki twój los. O, tato, jesteś już.
Tak, ale nie zostaję na długo. Przyszedłem zobaczyć, co robi moja córeczka.
Ja tak właściwie to uczę się. To znaczy przestałam właśnie, skończyłam. Ach, nic ciekawego. A ty gdzie wychodzisz?
Muszę wrócić do biura po ważne papiery. Wysyłają nas w delegację. Jutro po południu muszę wyjechać.
Nagłe delegacje? Nic nowego.
To tylko 3 dni. Zostawię ci 1500 zł.
No, w porządku. A o której wyjeżdżasz?
O 20 muszę być już na miejscu, więc myślę, że koło 14.
To nawet nie zobaczę cię po szkole.
Zamów sobie jakiś obiad, coś, na co będziesz miała ochotę.
W porządku.
No, powiedz mi, jak u ciebie, jak z nauką?
Dobrze, mamy teraz kilka egzaminów, które muszę zdać na lepszą ocenę, ale nie są trudne. Myślę, że dam radę.
Mam nadzieję, że żadni chłopcy nie zawracają ci już głowy.
To tylko grupa projektowa. Robię z takimi trzema dziewczynami projekt i mamy grupę. Pewnie chcą, żebym wysłała im nowe notatki.
W porządku. Jestem dumny, że mam taką pilną córkę. Połóż się już spać. Jest późno.
W porządku, dobranoc, tato.
Dobranoc, kochanie.
Kurwa.